Dzień dobry Państwu. Zaprosiliśmy Państwa, ponieważ chcielibyśmy przedstawić sytuację, z jakimi się borykamy w naszej spółce i z naszymi członkami naszych związków. I są to najważniejsze takie dwa tematy, na które dzisiaj chcielibyśmy poruszyć. Więc pierwszy temat to jest, co się dzieje w spółce Elbest i jakie są wypłacane nagrody byłemu zarządowi i jak traktowani są członkowie związków czy pracownicy. I drugi temat jest bardzo ważny, ponieważ jest to sytuacja, w jakiej się znalazły pracownice przedszkoli i to są pracownicy niepedagogiczni. Od praktycznie prawie że od roku się zaczęło, bo od roku prosimy o spotkanie i w stosunku do o podwyższenie płac i tak dalej i nigdzie nie, po prostu nie rozmawiamy na ten temat, nie ma żadnych efektów. Więc chcielibyśmy, żeby tak, może pani wiceprzewodnicząca przedstawi sytuację o Elbeście, przeczyta oświadczenie, natomiast odnośnie przedszkoli przedstawię ja.
Dzień dobry Państwu. Wiceprzewodnicząca Międzyzakładowego Związku Zawodowego Pracowników Zjednoczeni. Chciałam tak króciutko przeczytać oświadczenie właśnie o sytuacji i o prawa, o sytuacji, jaka po prostu jest w naszej spółce i że od roku w tej spółce nic się nie zmieniło od naszego protestu do chwili obecnej. Jeszcze chciałam Państwa poinformować, że na dzisiejsze spotkanie też zaprosiliśmy również członka Rady Nadzorczej wybranego przez pracowników. Niestety pani Maria Motylska odmówiła udziału w tej naszej konferencji, w naszym spotkaniu. Oświadczenie. Spółka Elbest powstała w 2001 roku poprzez wydzielenie majątku wraz z pracownikami działów pomocniczych z elektrowni Bełchatów. Przez 10 lat była jedną z lepiej funkcjonujących firm w grupie PGE. W 2011 roku PGE SA zmieniła zarząd spółki Elbest i od tego momentu następuje systematyczne i poważne obniżanie przychodów spółki poprzez ciągłe generowanie kosztów, niewłaściwą etatyzację, to jest stosunek etatów pracownik fizyczny do umysłowego i kierowniczy i kierownik do dyrektora, wysprzedażą majątku za marne grosze, na przykład hotel Rychło, hotel Energetyk w Bełchatowie, hotel w Iwoniczu, ośrodek Słok. Wskutek takich działań kwitnąca niegdyś spółka zaczęła przynosić straty A jednostki, które kiedyś generowały wielomilionowe zyski, teraz przynoszą wielomilionowe straty. Z naszych informacji wynika, że w okresie 5 lat rządów byłego zarządu odnotowano narastające straty i na koniec drugiego kwartału 2016 roku wyniosły one około 60 milionów. Straty sięgnęły prawie połowę kapitału spółki. Jednak spółka jeszcze zachowuje płynność, bowiem przejada środki, które pozostały jej z czasów rządów byłego prezesa spółki sprzed 2011 roku. Jednak zostały one niemal zupełnie wyczerpane i w przyszłym roku być może konieczne będzie podjęcie uchwały co do dalszego istnienia spółki. Pod koniec marca bieżącego roku odwołano zarząd, ale niestety zawarte kontrakty są dla nich bardzo korzystne, ponieważ figurują w nich zapisy, na przykład wysokie odprawy, zakaz konkurencji oraz premie za wykonywanie zadań. Pomimo tak katastrofalnych wyników zarządzania spółką przez były zarząd oraz ciągle pogarszanie się sytuacji finansowej spółki, jej właściciel, czyli PGSA, którego prawa wykonuje wobec naszej spółki Gieksa, nie tylko, że nic nie zrobił, aby to zmienić, to jeszcze tak jakoś dziwnie ustalał ich zadania premiowe, że przez cały czas były im przyznawane premie za ich realizację. Czy można nagradzać za działalność na szkodę spółki stanowiącą rażące naruszenia prawa? W tej sprawie toczy się właśnie postępowanie karne prowadzone przez Prokuraturę Okręgową w Piotrkowie Trybunalskim. Jeżeli takie zadania premiowe były wyznaczone przez PGE i Gieksę byłemu zarządowi, to rzeczywiście te zadania zostały przez nich wykonane i należą im się te nagrody. Informujemy, że w dniu 10 listopada 2016 roku odbyło się posiedzenie Rady Nadzorczej spółki Elbest, na którym to podjęto uchwałę o przyznaniu nagrody. Przypuszczamy, że są to nagrody liczone w setkach tysięcy dla byłych członków zarządu Elbest Spółka z o.o. Wiadomość ta zbulwersowała pracowników, ponieważ od 4 lat nie otrzymali przysłowiowej złotówki. Podkreślano nam wręcz, że spółka jest w krytycznej sytuacji finansowej, a podwyżka doprowadzi spółkę do upadłości. W związku z powyższym skierowaliśmy pismo do przewodniczącego Rady Nadzorczej o udzielenie informacji dotyczącej wysokości, jak i powodu przyznania wyżej wymienionych nagród. Niestety do dnia dzisiejszego nie otrzymaliśmy odpowiedzi.
Czy zadania premiowe, za które byli i są w dalszym ciągu nagradzani członkowie byłego zarządu spółki, obejmowały podejmowane przez nich działania w postaci oszczędzania na pracownikach i należnych im świadczeniach, bo działania takie były podejmowane i robiono to z rażącym naruszeniem prawa. Po pierwsze, na przykład pozbawiono pracowników dodatku stażowego, gdzie pracownik pracujący, tak jak ja, 39 lat pracy, mam zero stażu. Pozbawiono ich premii rocznej i premię indywidualną zmniejszono do 5%. Jak się okazało, to pracownikom zmniejszono wynagrodzenie około 40%. Poprzez wszystko to dokonano poprzez wprowadzenie protokołu dodatkowego numer 3, który był od początku bezprawnie wprowadzony i w świetle prawa on nie istnieje. O fakcie tym poinformowany został również poseł Janusz Śniadek, przewodniczący Rady Ochrony Pracy. Drugim takim naruszeniem prawa jest zatrudnianie i przekazywanie pracowników do nowo tworzonych oddziałów spółki. Po to tylko, żeby obejść prawa zapisane w zakładowym zbiorowym układzie pracy. Takim przykładem może być oddział Waszkowizna. Następnym przykładem może być dyskryminacja pracowników. Jak się okazało, w spółce Elbest i w jej oddziałach miały miejsce podwyżki w miesiącu styczniu, ale te podwyżki były po prostu przyznawane dla członków innych związków. Po prostu pracownicy przychodzili, od pracowników dostaliśmy takie informacje, że niektórzy dostają podwyżki. No, fakt ten został przez nas jakoś tam sprawdzony. Okazało się, że miało to miejsce. No i w tej chwili bada to Państwowa Inspekcja Pracy. W takiej sytuacji jest nam zupełnie niezrozumiałe postępowanie nowych władz spółek PGE SA i GIEKSy, które dotąd nic nie zrobiły, aby zmienić opisany przez nas stan faktyczny i prawny, chociaż przeprowadzony na nasz wniosek audyt w naszej spółce podobno potwierdził wszystkie stawiane przez nas zarzuty. Pytamy więc, czy tak ma wyglądać dobra zmiana, czy raczej jest to kontynuacja tego, co było, tylko z jeszcze gorszym skutkiem, bo coraz mniej jest czasu na zmiany, które mogłyby uratować spółkę Elbest i nie widać osób, które chciałyby tego dokonać.
No to takie krótkie oświadczenie przez ten okres, co tutaj, tak jak mówimy, roku, co była manifestacja i po tym, jak od 1 kwietnia nastał nowy zarząd. Zmieniły się władze PGE, zmieniły się władze w GIEKS-ie, zmieniły się władze u nas, ale to niczym nie poskutkowało.
Wtedy jak był ten protest, ja przepraszam, że od razu tak zapytam na gorąco, strona pracodawcy, jak gdyby wtedy pamiętam, że w hotelu tak wyszła do Państwa i była zapowiedź, że będą jakieś rozmowy z Wami prowadzone. Czy doszło do tych rozmów? Czy ktoś z Wami...
Więc oczywiście, bo nie było żadnych rozmów. My po tej wręczeniu petycji w dniu bodajże 18 stycznia, bo złożyliśmy, zarejestrowany został spór zbiorowy. Weszliśmy spór zbiorowy z żądaniami. W dniu, bodajże w lutym odbyło się jeszcze spotkanie z byłym zarządem, potwierdzającym, że na razie nie ma pieniędzy i nie będzie to. I tak to trwało. Następnie w październiku też mieliśmy tego roku spotkanie w sprawie sporu zbiorowego, który był, jak mówię, trwał od stycznia, no, na którym usłyszeliśmy, że nie będzie żadnych podwyżek, ponieważ spółka nie ma pieniędzy. No więc tym bardziej nas to bardzo zbulwersowało i pracowników, i tutaj członków, że musieliśmy, jak usłyszeliśmy jeszcze, że były zarząd doprowadził po prostu spółkę prawie że do upadłości, bo tak mówię, być może tych pieniędzy starczy jeszcze na pół roku, może nie, a my mamy znowu swoimi pensjami, tymi zmniejszonymi, ratować spółkę, co już nie wiadomo czy będzie, więc a oni biorą ponad, to są zresztą, proszę Państwa, za każdą sprzedaż, tak były ustawione te właśnie kontrakty, że za każde wykonanie zadania przez były zarząd, jakie miały postawione przez GIEKSE i PGE, dostawali wysokie nagrody. To były za sprzedaż na przykład ośrodka SŁOK, gdzie ośrodek, jak wiecie Państwo, no jeżeli tu jesteście z Bełchatowa, to wiecie, że to jest duży ośrodek, tam było chyba 28 domków i wychodziło na to, że z całą infrastrukturą i tak dalej, wychodzi 5 zł za metr kwadratowy. Po sprzedaży tego SŁOK-u dostali nagrody. Po wydzieleniu spółki Elbest Security, co też było tak, aby tylko wydzielić, bo spółka Security była przygotowana do sprzedaży, miał ją przejąć kto inny, więc wtedy też otrzymali nagrody w wysokości 40 tysięcy, 60 tysięcy. To są kolosalne kwoty. I teraz w tym przypadku, kiedy ja rozumiem, jeżeli GIEKSA, jeżeli PGE wydały takie im zadania i oni wykonali te zadania, to niech im GIEKSA czy PGE wypłaci te pieniądze, ale nie z upadającej spółki, gdzie ludzie naprawdę Tłumaczą nam, że dosłownie od 5 lat ci ludzie z centrali, co zostali, nie dostali przysłowiowej złotówki, wręcz przeciwnie, w dalszym ciągu. No, my teraz będziemy mieli bodajże 1 grudnia, bo złożyliśmy do sądu pracy o przywrócenie tego protokołu numer 3, czyli przywrócenie stażowego i tak dalej, i że to było zresztą niezgodnie z prawem zabrane te wszystkie świadczenia.
Nielegalnie.
1 grudnia odbędzie się, bo pierwsza sprawa była, ale tam były jeszcze jakieś formalności, więc 1 grudnia mamy następną sprawę w stosunku co do Elbestu.
Do Elbestu.
Jeżeli teraz w sądzie no będzie, myślę, że będzie po naszej myśli, no to nie wiem, wystąpi reszta osób. My z przewodniczącą wystąpiliśmy tylko dlatego, żeby nie narażać ludzi ileś. I w dalszym ciągu nam się tłumaczy, no niestety w spółce Elbest zostało tylko 56 osób. Resztę zostało wydzielonych do tego oddziału Wawrzkowizna, gdzie miało być tylko miejsce i to tym, co się kończyły umowy, to specjalnie przesuwali, żeby już zlikwidować zakładowy układ zbiorowy, bo już nie będzie ich obowiązywał. I teraz oddział Wawrzkowizna stworzył się, że tam jest 300 chyba bodajże 60 osób. W tym oddziale Wawrzkowizna jest zatrudnionych bodajże z 10 dyrektorów. Jeszcze stary zarząd w ostatnich miesiącach, w marcu, powołał jeszcze 5 bodajże dyrektorów. Bagatela, nie będę strzelać, ale to są stawki zasadnicze gdzieś w granicach 8-10 tysięcy.
A ta sprawa w sądzie, ona czego konkretnie dotyczy?
Dotyczy przywrócenia protokołu numer 3, czyli pozabierania tych wszystkich świadczeń, tak jak mówiliśmy, czyli tego stażowego do zera, premii i tak dalej.
Premii.
Czyli tych zapisów.
To byłby precedens, prawda? Gdyby w przypadku pań przywrócono ten protokół, tak?
Tak.
Tak.
Reszta pracowników na bazie tego orzeczenia mogłaby się starać o...
Dokładnie, dokładnie.
Tak. Tak. Wtedy nie wiemy, z czego spółka weźmie pieniądze, ale na nagrody jest. Także my w ogóle rozmawialiśmy też z nadzorem właścicielskim, gdzie jest Gieksa. No więc w rozmowach uzyskaliśmy informację, że no niestety w całym PGE są takie zapisy i w całym PGE zostały wypłacone premie, nagrody dla zarządów wszystkich spółek. Także my mamy małą spółkę, a są wielkie nagrody, to ten, kto miał wielką nagrodę, wielką spółkę, to będzie miał chyba wielką mega nagrodę.
A jak długo Panie czekacie na odpowiedź prezesa Rady Nadzorczej w kwestii wysokości tych świadczeń finansowych?
Od wtorku. Dlatego, bo we wtorek żeśmy przekazali pismo.
W poniedziałek była rada, tak?
Tak.
Nie, we wtorek byliśmy na spotkaniu, tak, na spotkaniu byliśmy właśnie w Gieksie tam z nadzorem właścicielskim, no i przekazaliśmy pismo, no bo nie udzielili nam takich informacji.
Nie, wcześniej. Tak. Tak. To znaczy było pismo kierowane do prezesa, no bo nie mamy kontaktu bezpośredniego z przewodniczącym Rady Nadzorczej, więc pismo skierowaliśmy do prezesa spółki za pośrednictwem prezesa spółki do przewodniczącego Rady Nadzorczej.
Do
No więc zadzwoniliśmy już właśnie do pana Zatonia, konkretnie to jest dyrektor nadzoru właścicielskiego, z prośbą o spotkanie i z wyjaśnieniem.
nadzoru właścicielskiego.
Jak poszliśmy na to spotkanie z wyjaśnieniem, 3 razy zadawaliśmy pytania, na czyj wniosek była to podjęta uchwała, więc w końcu uzyskaliśmy odpowiedź od pana bodajże prawnika, tak, że to jest wniosek wynikający z zapisów, jakie są w PGE. Więc z tego przypuszczamy, że to nie tylko w naszej spółce zostały wypłacone te nagrody, że to były nagrody za 2015 rok dla wszystkich byłych zarządów w spółkach, które są w grupie kapitałowej PGE.
W kapitałowej PGE.
Tak. Więc nie wiem, no jest to, uważamy, że jest to niedopuszczalne wręcz, żeby traktować tak pracownika i po prostu z takimi zarobkami i tak dalej, a w dalszym ciągu wypłacać takie nagrody byłym zarządowi. I jeżeli, nie wiem, pojedziemy do Warszawy, jeżeli będzie taka potrzeba, jedziemy.
Na manifestację. No po prostu,
Jeżeli, bo ja mówię, że ja wiem, że zdajemy sobie sprawę, że no po prostu PGE, GIEKSA musi z czegoś się utrzymać. I to niestety, ale utrzymuje się z pracowników, z pensji, z tego, co wypracują elektrownia, kopalnia i te spółki zależne. I tam oni mają odprawy, tak, nie wiem, słyszeliście Państwo, jak odchodził, przecież to było głośne, pan prezes Kilian, 7 milionów odprawy. No.
a dla nas nie ma złotówki. No dlatego postanowiliśmy właśnie gdzieś to nagłośnić. Może jak pójdzie gdzieś w eter, może ktoś w końcu zacznie z nami rozmawiać i może w końcu ktoś przyjdzie i powie, że dość tego, że nie będzie więcej marnotrawienia pieniędzy, a poza tym, tak jak mówimy, no spółka nie ma pieniędzy, ale dla zarządu pieniądze muszą być na nagrody.
Chcemy się skontaktować również z Ministerstwem Sprawiedliwości. Też pisaliśmy do O spotkanie, bo tym bardziej, no, akurat no, tak się złożyło, byłam na spotkaniu z panem wiceministrem Zielińskim i w Gdańsku to było to spotkanie, więc tam był poruszany temat i jak przedstawiłam, że u nas była taka sytuacja na tak zwanych tego okrojenia tego zakładowego układu zbiorowego i tego protokołu numer 3. Trzy razy mnie pytał, czy to jest faktycznie, że ja mam 40 lat pracy i 0 na pasku stażowego. Więc już w końcu pokazałam ten pasek, mówię, że to jest niedopuszczalne. I wtedy właśnie był też na tym spotkaniu pan Janusz Śniadek, poprosił o przesłanie tej informacji, że zajmie się to komisja sejmowa. No zobaczymy, pukamy gdzie możemy, ale nie odpuścimy.
Wspominała Pani także o tym, że Państwowa Inspekcja Pracy tutaj bada poszczególne zapisy. Na jakim to jest etapie? Nie orientujecie się.
29 listopada ma być zakończenie, protokół, tak.
Protokół.
Tak, jesteśmy, no pani tutaj przyjeżdżała, pytała, zadawała pytania, bo to jest, jak to się okazało, coś takiego trwało na koniec grudnia do marca, do końca marca, czyli jeszcze za były zarząd.
Zbierała materiał.
Wtedy właśnie, nie wiem, tłumaczono nam, że jakieś związki, bo to występowały dwa związki elektrowniane o to dla swoich członków o przyznanie podwyżki. Jak dowiedzieliśmy się o tym i było prosto powiedziane na spotkaniu, na zebraniu jakimś tam, wtedy któryś z panów związkowiec odpowiedział wyraźnie, że oni sobie tym sposobem zakończyli jakiś spór zbiorowy. Nie wiem jaki spór. I wtedy faktycznie zaczęliśmy, okazało się, że jest to prawdą. I już za tamten zarząd były jak gdyby takie już rozmowy, żeby tym osobom, które nie dostały tej podwyżki, jakieś przyznać te podwyżki, tak żeby śledziliśmy, że tam były już wypisane te osoby i tak dalej, mniej więcej kwoty ustalone, bo to było w granicach 100 zł średnio. I pod koniec marca ja zapytałam konkretnie dyrektora Sambora, bo to z nim było ustalane, kiedy zarząd, czy zarząd już podpisał te podwyżki dla tych osób, więc powiedział, że niestety zarząd nie podpisze, ponieważ już ma wstrzymane to poprzez już nowy zarząd, który ma wejść. Wróciliśmy do tematu, kiedy był już nowy zarząd. No więc wtedy usłyszeliśmy znowu, że spółka Elbest nie ma pieniędzy. Nie będzie żadnych podwyżek.
I tak zgłosiliśmy.
I dlatego zgłosiliśmy to do Państwowej Inspekcji Pracy.
To w sprawie spółki Elbest, no to tak jak mówimy, no po prostu chcemy przede wszystkim nagłośnić tą sytuację finansową naszej spółki, no i oczywiście te wszystkie nagrody, premie dla zarządu.
Proszę Państwa, my nie jesteśmy związkiem albo, bo jesteśmy, wychodzimy z tego, nikt nie chce z nas jak gdyby, żeby spółka była w upadłości, czy wygórowanych stawek, czy cokolwiek innego. Ale nie możemy na to patrzeć, że jeżeli nam tej grupie tam została 50 bodajże 6 osób, obcięto o połowę pensji, a teraz do tego oddziału Wawrzkowizna przyjmuje się osoby zasadniczą, średnio, ja mówię, 22,5 tysiąca, do tego tam są nagrody, my mamy 5% premii, a tam są od 100 zł wzwyż. I to są średnie premie 800, 1000, 1200, różne. I teraz ta osoba, która pracuje rok, jak ma, dwa razy tyle zarabia, co ta pracowała 40 lat. No na litość boską, gdzie ta sprawiedliwość? I tym bardziej, że to jest oddział, to jest tylko przesuwanie pieniędzy, bo niestety, ale spółka Elbest to musi zapłacić temu pracownikowi. Nawet dochodzi do takiego paradoksu, że teraz powiem. W Wolinie pracownik, który jest zatrudniony, pracuje w hotelu Wolin, ale pracownik jest zatrudniony w centrali, tak zwanej centrali, czyli w tym Elbeście, starym Elbeście. No i po wykupach wiadomo, że ta pensja jest niewielka i chciała po prostu odejść. Więc co zaproponowano? Pan dyrektor Sambor zaproponował w ten sposób. Jak pani przejdzie do oddziału Wawrzkowizna, to pani dostanie podwyżkę. No i pani przeszła, oczywiście, dlaczego miała nie przejść? Przeszła do oddziału Wawrzkowizna, więc dostała podwyżkę na zasadniczej, dostała większą premię i tak dalej. Tylko że to jest tak zwanymi dowami, że znowu ten Elbest musi przesunąć te pieniądze do oddziału Wawrzkowizna. Więc jaki to jest sens, się pytam. Żeby to posprzątać w tej naszej spółce po byłym zarządzie, nie wiem. Potrwa to chyba, no, mamy obawy, że to zbyt długo trwa, bo myśleliśmy, że troszeczkę przyspieszy się to jak gdyby.
No jak?
Mają być likwidowane oddziały, żeby tych oddziałów nie było, że spółka ma być scalona. No ale to w dalszym ciągu mamy taką informację.
Nic się nie dzieje.
Kiedy to nastąpi? Nie wiemy.
Nie wiemy.
Boimy się, że nie zdążą.